O, co to będzie, szczupak czy okoń? Ładny bardzo okoń. Piotr, patrz! Dzień doberek.
Siemano.
Dzisiaj wspólnie z Piotrem urodzinowy wypad. Mój urodzinowy, nie jego. <laughs> Na zbiornik oczywiście P Z W. Celokoń, tak?
Ok.
Celokoń, blaszkę. No co innego o tej porze roku łapać i spod lodu w sumie, co ja mówię. Dobra, będziemy próbować coś tam ćwiknąć, jakieś fajne okonie. Zobaczymy, czy się udadzą w końcu złapać jakieś ciekawe okonie, bo ostatnio same palczaki, palczaki, palczaki i gdzieś tam od czasu do czasu jakieś skróty. Piotr był chyba z tydzień temu na lodzie. Jak na lodzie było? Coś tam złapałeś fajnego.
Fajnie. We wtorek. trzydzieści siedem okoń.
O, tak złapał już ładnego konia. No będziemy coś takiego albo w przybliżeniu też dzisiaj złapać. Dobra, zapraszam oczywiście do subskrypcji i miłego oglądania. Jest Piotr z pierwszą rybą. O, wypiął się przy samym tym szczupaczek.
Szczupaczek.
Szczupaczek spod lodu, pierwsza rybka. Które to zarzucenie? Pierwsze?
Drugie.
Drugie zarzucenie i już jest taki nieduży, ale jest.
Mały zębaty.
Poszedł w dziurę.
Dobra, idziemy do drugiej dziury.
Piotrek nam się dzisiaj rozkręcił, bo już ma drugiego. A, tym razem okonek. A, tym razem okonek. Czekaj tak pod światło, bo nie widać. O, dobra. Nieduży, ale już jest kolejny. Rozkręcił się na maksa. O, o, jak się nastroszył. O, dobra. Oczywiście do drugiej dziury. Poszedł graty. O, jest szczupaczek. U mnie. Mały. Czyżby dzisiaj... Czyżby dzisiaj dzień szczupaka? Taki maluch. Zaraz go uwolnimy z blaszki. Oddaj blaszkę tylko, kolego.
O, delikatnie blaszka uwolniona. Wypuścimy do innej dziury. Także chyba dzisiaj będzie dzień szczupaka, a nie okonia. Poszedł. Także pierwsza rybka jest i u mnie. Coś ładniejszego. Co to będzie, szczupak czy okoń? Ładny bardzo okoń. Piotr, patrz! <laughs> Ale okoń! <laughs> Ale garbus taki. <laughs> Ale ładny. Co? Mam miarę, mam. Czekaj. Chodź, weź kamerę. Taki garbus. <laughs> trzydzieści?
Więcej.
Taki piękny. Ale piękny garbus. Ale fajnie przywalił, powiem ci szczerze.
No na pewno. W tym rozmiarze.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. W końcu ładne okonie, tak?
Jak na razie jeden. Mamy nadzieję, że będzie ich więcej.
No ale już, już. Przynajmniej jesteś zadowolony.
Pokaż go. Weź na rękę bez rękawiczki. Zobaczcie, jakie piękne kolory.
Piękny, piękny, piękny. Znaczy on już musi mieć parę latek, bo zobacz jaki grzbiet ma obszarpany, tak?
Swoje przeszedł.
Swoje przeszedł, co zaczął, to jest...
Wrzucimy go na miareczkę. Zobaczymy, ile dokładnie ma.
Ojej, ojej, ojej. Matomiarki można kupić w sklepie u Rafisza. Patrz, zabrakło mu trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć.
Całe dwadzieścia dziewięć centymetrów, ale ładny, gruby.
A zobacz, jaki grubas. Bardzo gruby, gruby, strasznie gruby okoń. Taki ładny garb. Chodź do dziury drugiej, wypuścimy go. O fajnie. Tak. Poszedł.
Jest kolejny łokonek. <laughs> Kolejny szkrabul. Znowu nieduży, ale już bawią, bawią do dziury. Ach. Idziemy szukać kolejnego, machać. Ty, tylko w opad. <laughs> Tylko blaszka wpadła, od razu buchnął. Wow. Nie do tej dziury. Aś ty. Kolejny maluszek. Staram się. Tym razem taki malutki niunio. Jedziemy do którejś z dziurek wypuścić. O, zmykaj. Czekamy na większego. Kolejny garbusek. Taki nieduży znowu. No ale już jest. O, taki szkrabolec. A tam ktoś kładem. Ciska kładem. Zaraz zobaczycie, jak się śmiga tym. To jest jakoś...
Co, tylko wędkę po...
Nie zabijesz nas?
Tak.
Dobra, ja w kombinezonie przez. Łogień. Lecimy.
Nie można troszkę łapać ryb.
Jest Piotr z okoniem. O, już taki tłuściutki, tłuściutki, fajniutki.
Tłuściutki.
O, dobra. Też czepiasz rękawiczką często? Już za kotwicę? No ładny. Tak, znaczy ładny. No fajny jak na dzisiaj, tak? Puszczasz czy wypuścić?
Wypuszczam, zmieniamy miejscówkę, także wypuszczę do tej samej dziury.
Dobra, to wypuszczaj i idziemy gdzie indziej. Oj, fajnie, powolutku odszedł. Kolejny maluch. Taki nieduży znowu. Gdzie jest dziura? Gdzie? Co? Wypuściłeś tutaj? Dobra. Niech płynie. Znowu było szybkie branie. O, był fajny. Wow, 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 ho, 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 ho. <laughs> Kolejny okonek. Już znowu na żywo. Taki. Pściuczek. A, czekaj. A przed chwilą brał i znowu poprawił. I siedzi.
O, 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 coraz większe. Co? No. Tego na razie nie będziemy wypuszczać. Jak biorą tutaj cały czas. A. Taki grubasek, idziemy go wypuścić. Znowu dziurka. O. Zmykaj. Kolejny maluszek. Idziemy, puścimy do którejś z dziurek. Myślę, że tutaj może. Także maluchy, maluchy biorą. O, zmykaj. Maluszek. Puszczaj.
Kolejny maluszek. Eee, dziurka, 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 dziurka. Tutaj była dziurka daleka. Taka. Szkrabula. Już przymarzają. Zmykaj. Także okonki coś tam skubią cały czas. Kolejny szkrabek. O, tak słoneczko łapie. Niech zmyka. Ale znowu brał na dwa razy. Taki dziubałek. Zmykaj. Biorą, biorą, biorą. Tylko tych większych mało. O, fajny. <laughs> I się nagrał cały. Fajny, fajny. Jeszcze się poczepiłem sam. Sam się jeszcze złapałem. Także widziałem, jak pierwszym raz pyknął i myślę, włączę kamerę, może akurat poprawi. Pach, podbicie jedno, drugie i poprawił faktycznie. Dobra, szukamy dziury. O, tu jest dobra dziura. Niech zmyka. <laughs> Super łapanie. Podlodowe łapanie zawsze fajne było. Jest ładny. O, już bardzo fajny okoń. Sporawy. Oddaj blaszkę. Delikatnie mu odpiąć ją. O, taki sporawy. Zmierzymy go? Chyba zmierzymy go, bo chociaż nie, myślę, że on ma gdzieś coś koło dwudziestu pięciu centymetrów. Gdzie tu jest słońce? Żeby go było w miarę ładnie widać. Coś takiego. Jeszcze coś koło dwudziestu pięciu centymetrów ma. Już go nie będę męczył w mierzenie. Zabawę. O, niech ucieka. No ale podoba się, podoba się. No i koniec na dzisiaj z Piotrkiem. Jak Piotr połapał?
Fajnie.
Trochę połapał, ja trochę połapałem. Trochę na live'ie to widzieliście urodzinowym. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam oczywiście na live urodzinowy. Jakichś tam okonków były, były fajniejsze, większe, jakieś tam szczupaczki. Także wesoły, dobry dzień, urodzinowy prezent rybki mi sprawiły, bo fajnie brały. Dobra, lecimy do domku, czas się ogrzać. Zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, hej!
Na razie.